Pan Jezus niech będzie pochwalony. Kochani, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z Bożym Słowem i zapraszam Was do tego, byśmy nasze spotkanie rozpoczęli od wsłuchania się w słowa Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus dokończył wszystkich swoich mów do ludu, który się przysłuchiwał, wszedł do Kafarnaum. Sługa pewnego setnika, szczególnie przez niego ceniony, chorował i bliski był śmierci. Skoro setnik posłyszał o Jezusie, wysłał do niego starszyznę żydowską z prośbą, żeby przyszedł i uzdrowił mu sługę. Ci zjawili się u Jezusa i prosili go usilnie: godzien jest, żebyś mu to wyświadczył. Mówili: kocha bowiem nasz naród i sam zbudował nam synagogę. Jezus przeto wybrał się z nimi. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół z prośbą: Panie, nie trudź się, bo nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. I dlatego ja sam nie uważałem się za godnego przyjść do ciebie. Lecz powiedz słowo, a sługa mój będzie uzdrowiony. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu chodź, a przychodzi, a mojemu słudze zrób to, a robi. Wtedy Jezus to usłyszał i zadziwił się, zwracając się do tłumu, który szedł za nim, rzekł: powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. A gdy wysłani wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Kochani, dostajemy dzisiaj słowo przecudne, słowo przecudnej urody, słowo, które, wierzę w to bardzo mocno, rozpromienia nasze serca, bo ono nam pokazuje, o co chodzi w spotkaniu z osobą Jezusa. Przyjrzyjmy się troszkę temu słowu. Oto popatrzcie, można zobaczyć, że w tej Ewangelii, krótkim fragmencie Ewangelii są dwie zasadniczo różniące się postawy ludzkie w spotkaniu z Jezusem. Oto popatrzcie, jest pewien problem. Jest pewien setnik rzymski, który ma chorego sługę. I ten setnik dowiaduje się, że do Kafarnaum wszedł Jezus. Pewnie o Jezusie słyszał, pewnie wiedział, że Jezus uzdrawia, że wskrzesza z martwych i wysyła starszych Izraela do Jezusa z taką prośbą, żeby Jezus przyszedł do domu setnika i uzdrowił jego sługę. I teraz zobaczcie, co się dzieje, bo dzieje się rzecz niezwykła.
Ci starsi Izraela idą do Jezusa i mówią: Panie, przyjdź, bo jest godzien, bo jest godzien, bo zbudował nam synagogę, dał nam piękną świątynię. Archeologowie, kiedy odkrywali tę świątynię, zobaczyli, że była to przepiękna, wielka synagoga zbudowana z bazaltu, z kamienia. Taką synagogę Izraelitom podarował ten setnik rzymski, który był, notabene zauważmy, był okupantem tej ziemi. I teraz to jest jedna rzecz. Był człowiekiem dobrym, bez wątpienia. Za tym, że był człowiekiem dobrym, przemawia jeszcze jeden malutki fakt. Zobaczcie, on posyła do Jezusa swoje sługi, dlatego że choruje w domu, uwaga, w przekładzie Ewangelii Świętego Łukasza jest, że nie jego syn, ale jego sługa. On wstawia się za swoim sługą. Co więcej, kiedy zajrzymy do tekstu greckiego, to się zorientujemy, że tam nie ma użytego słowa sługa, ale dulos, to znaczy niewolnik. Jest ktoś, kto się opowiada za swoim niewolnikiem, kto kocha swojego niewolnika. Jest ktoś, kto jest, e, kto jest sponsorem narodu Izraela, kto daje im miejsce do modlitwy. To jest człowiek o wielu zasługach i uwaga, ci starsi Izraela podchodzą do Jezusa, mówią: Panie, On jest godzien, żebyś mu to wyświadczył. I myślę sobie, kochani, że bo to może być problem w naszej, w naszym przeżywaniu wiary, że i my nieraz stajemy w takim duchu przed Panem, że ja Tobie, Panie Boże, dam godzinę adoracji, że ja Tobie dam taką modlitwę piękną, jedną, drugą, trzecią, ale Ty musisz mnie uzdrowić, ale Ty musisz naprawić te relacje, ale Ty musisz sprawić, że ja będę miał, nie wiem, grosz na życie i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie? Takie traktowanie wiary na zasadzie kupiectwa. Ja Tobie dam to, a więc Ty musisz dać mi to. Ale nie o to idzie w tym, kochani, w naszej wierze. We wierze chodzi o coś zupełnie innego. We wierze chodzi o to, co pokazuje nam postawa tego setnika rzymskiego. Oto zobaczcie, Jezus wyruszył do domu setnika, ale my wiemy, że w międzyczasie setnik wysyła swoje sługi, wysyła swoich przyjaciół. To chciałem podkreślić słowo przyjaciół, już nie starszych Izraela, którym coś tam dał i oni byli zobligowani, żeby, tylko przyjaciół, którzy reprezentowali jego serce i mówią tak: przyjaciele to są ludzie, którzy, warto mieć w życiu przyjaciół, to na marginesie, bo to są ludzie, którzy, którzy są naszym sercem nieraz. Jest niesamowicie ważne mieć w życiu przyjaciół. Przyjaciele idą do Jezusa i powtarzają żywcem to, co on czuje w swoim sercu, to znaczy mówią tak: Panie, on powiedział, że nie jest godzien, żebyś wszedł pod jego dach, ale powiedz tylko słowo. Wystarczy twoje słowo, a ten sługa będzie zdrowy. Zobaczcie, co się dzieje. Jezus jest zachwycony postawą setnika.
Jest dwie postawy zasadniczo różniące się. Jest godzien, bo nam dał, bo zbudował i nie jestem godzien. Panie, wszystko, co w życiu mam, jest łaską. Panie, wszystko, co w życiu mam, dałeś mi Ty. Panie, wszystko, co w życiu mam, jest aktem Twojego miłosierdzia. Nie jestem godzien. Nie wiem, czy macie w sercu takie poczucie, kochani, jak ten setnik. Nie jestem godzien, ale jeśli powiesz tylko słowo, jedno słowo. Zobaczcie, Jezus zachwyca się tą wiarą i co się dzieje dalej? Bo to może nam umknąć, kiedy czytamy ten fragment Ewangelii. Otóż zobaczcie, że prawdopodobnie jest tak, że Jezus rzeczywiście zatrzymuje się i już dalej nie idzie do tego domu, do tego setnika. My nic o tym nie wiemy. Wiemy natomiast, że kiedy ci starsi Izraela wracają do domu setnika, znajdują tego sługę, który przy-, został y, ozdrowiony, uzdrowiony, który y, powrócił do zdrowia. Widzą go zdrowym. Ale Jezus prawdopodobnie nie wszedł do domu tego setnika. Co więcej, ewangelista nie zanotował, żeby Jezus powiedział, ani żeby nie powiedział najmniejsze słowo, nie wiem, jesteś uzdrowiony, idźcie, bo teraz jest uzdrowiony. Nie ma ani jednego słowa. Jezus tylko zachwyca się wiarą setnika. Co jest ważne, kochani? Bo może być w naszym życiu też tak podobnie, że czasami mówimy, Panie, w naszym przeżywaniu wiary, ja nie jestem godzien, daj mi słowo. I to słowo nie przychodzi. Jeden dzień, dwa dni, trzy dni, miesiąc, dwa miesiące, może dwa lata. Nie przychodzi słowo. A ty masz w domu pewną trudność, ale jest pewna rzeczywistość, którą trzeba zobaczyć, że Jezus w pewnym momencie wybrał się w kierunku domu tego setnika. Co chcę wam powiedzieć? Że czasem wystarczy obecność Jezusa. Jasne, że czasami chcielibyśmy od razu usłyszeć słowo uzdrowienia, że czasami chcielibyśmy od razu usłyszeć słowo Jezusa, gotową odpowiedź, a Jezus czasami mówi, ważna jest moja obecność. Zobacz, że ja jestem. Jezus nie musiał fizycznie wejść do tego domu, ale Jezus już zbliżył się do niego i ta bliskość wystarczyła. Dlatego może warto dzisiaj, słuchając tych słów Ewangelii, macie w domu przeróżne problemy. Macie w waszych, nie wiem, pracach, w waszym życiu osobistym, prywatnym, przyjacielskim, małżeńskim i tak dalej, rozmaite problemy. Macie swoje sługi, które dzisiaj wymagają uzdrowienia. Uwierzcie w to, że Jezus dzisiaj spojrzał na was oczyma miłosierdzia. Uwierzcie to, w to, że Pan Jezus dzisiaj wybrał się w kierunku waszego domu. I uwierzcie to, że to wystarczy nieraz, żeby uzdrowić. Że teraz od was potrzeba tylko aktu wiary. Panie, nie jestem godzien, ale godzę się na wszystko, co dasz. Jeśli dasz mi słowo, to będzie Twoja wielka łaska. Ale jeśli Ty dzisiaj widzisz, że wystarczy mi w moim życiu ta Twoja obecność, która jest bardzo dyskretna, ale jest, to na nią się godzę.
Kochani, ściskam Was z całego serca i życzę Wam dobrego wieczoru. Odpoczywajcie, a ja Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobrego wieczoru.